Cześć wszystkim, witam wszystkich na kanale Krypto Opcje. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, Wigilia, godzina czternasta pięćdziesiąt polskiego czasu. No cóż, w ubiegłym tygodniu odbyła się konferencja F O M C, w czasie której występował Jerome Powell i po tym jego wystąpieniu, a, a właściwie już w jego trakcie, rozpoczęła się wielka wyprzedaż na rynkach, poleciały w dół akcje, indeksy, obligacje i krypto. I w ten oto sposób Jerome Powell zepsuł mi święta. No mówiąc tak bardziej poważnie, w tym wystąpieniu pojawiły się komentarze, że rynki zaczęły spadać dlatego, że ze słów Powella wynikało to, że będzie mniej obniżek stóp procentowych w przyszłym roku. W związku z tym polityka monetarna będzie bardziej restrykcyjna i to spowodowało wyprzedaż. Ja nie kupuję tego tłumaczenia. Moim zdaniem przyczyny były inne. Po pierwsze były bardzo wysokie wskaźniki sentymentu, zarówno dla akcji, jak i dla rynku krypto. I dodatkowo już od jakiegoś czasu mieliśmy spadki cen obligacji. Dlaczego ceny obligacji mają znaczenie? Ceny obligacji mają dużą wpływ na płynność, czyli funding liquidity, na rynku międzybankowym. Wynika to z tego, że od kryzysu finansowego z lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego prawie wszystkie pożyczki na rynku międzybankowym są udzielane pod zastaw obligacji rządowych. Jeżeli bank ma sto miliardów dolarów w portfelu obligacji, to jego zdolność do pożyczania na rynku jest proporcjonalna do, do tej wartości, czyli może to być na przykład sto miliardów dolarów. Ale w momencie, jeśli cena obligacji spadnie o pięć procent, to automatycznie jego zdolność do pożyczania zmniejsza się o te pięć miliardów, ponieważ wartość posiadanych obligacji obniża się o te pięć miliardów. Dlatego ceny obligacji mają bezpośredni wpływ na płynność na rynku międzybankowym. Jeżeli sobie popatrzymy na ceny obligacji w ostatnim czasie, które możemy sobie obserwować na przykład patrząc na E T F T L T, dający ekspozycję na długoterminowe obligacje rządowe amerykańskie, to zobaczymy, że one zaczęły gwałtownie spadać od szóstego grudnia do dzisiaj. Są w silnym trendzie spadkowym. I to był moim zdaniem jeden z dwóch powodów, które spowodowały wyprzedaż, a konferencja Powella była do tego tylko pretekstem. Na samym rynku krypto jeszcze kolejnym powodem, który spowodował tę wyprzedaż, jest sama cykliczność Bitcoina. Jeżeli sobie popatrzymy na dwa ostatnie cykle, czyli cykl dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście, który jest tutaj przedstawiony pomarańczową linią, a także cykl dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który jest przedstawiony zieloną linią, to zobaczymy, że w tym okresie około dwustu pięćdziesięciu dni od halvingu mieliśmy taką strukturę korekcyjną, pięciofalową strukturę korekcyjną, czyli w dwa tysiące siedemnastym mieliśmy pierwszą falę, drugą falę, trzecią falę, czwartą i piątą, czyli trzy fale impulsu, dwie fale korekt. I tak samo mieliśmy cztery lata później, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Pierwsza fala impuls, korekta, impuls, korekta, impuls. I dopiero po dopełnieniu się tej korekty pięciofalowej mieliśmy późniejszy długi, piękny wzrost Banana Zone, gdzie pompował zarówno Bitcoin, jak i, jak i alty. Czyli z tego punktu mieliśmy taki wzrost w dwa tysiące siedemnastym i taki double top w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I być może inwestorzy kryptowalutowi, mając na uwadze te, te uwarunkowania historyczne, też przyjęli, że tutaj musimy się, że tak powiem, skorekcić, zanim, zanim rozpocznie się ta właściwa faza hossy. I teraz, gdyby rynek miał się zachować zgodnie z tymi historycznymi wzorcami, to dołek tej korekty powinien wystąpić między dwieście pięćdziesiąt dziewięć a dwieście sześćdziesiąt dwa dni po halvingu. dwieście pięćdziesiąt dziewięć to było w dwa tysiące siedemnastym roku, a dwieście sześćdziesiąt dwa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Przekładając to na obecny cykl, to by dawało okres pomiędzy czwartym stycznia a, a, a siódmym stycznia. <laughs> czwartego stycznia to jest sobota, siódmego stycznia to jest wtorek, czyli wydaje mi się, że siódmego stycznia to już będzie ten bezpieczny dzień, kiedy będzie można wchodzić w longi pod wielomiesięczną późniejszą hossę. I jaki wpływ na mój portfel mia-, miały te spadki? No niestety opłakany, <laughs> dlatego tytułem tego odcinka będzie Rekt. Miałem dwie pozycje opcyjne. Jedna pozycja to były opcje wygasające dwudziestego grudnia i one już wygasły. Druga pozycja to są opcje wygasające siedemnastego stycznia. Na pierwszej pozycji straciłem wszystko, ponieważ cena I B I T w momencie wygaśnięcia akcji była niższa niż moja cena wykonania opcji call. W związku z tym opcje wygasły z zerową wartością. Tutaj broker jeszcze pokazuje jakąś tam minimalną wartość, ale to powinno być zero. Natomiast ta druga, druga część portfela, czyli opcje wygasające siedemnastego stycznia, nie utraciły całej swojej wartości, no bo one jeszcze, jeszcze nie wygasły. Ponieważ spodziewam się, że, że ta obecna korekta jeszcze się nie zakończyła. Wydaje mi się, że do tej pory narysowaliśmy falę pierwszą dopiero tej, tej korekty. Dlatego zdecydowałem się sprzedać te, te opcje ze stratą i wrócić na rynek w okolicach siódmego stycznia. Dzisiaj jest Wigilia i ja nie mogę tutaj zostać do piętnastej trzydzieści, czyli do momentu otwarcia rynków w U S A, ale ustawię zlecenie i mam nadzieję, że to zlecenie wykona się, kiedy, kiedy mnie nie będzie przy komputerze. Dobrze. Dzisiaj spodziewam się podbitki na rynku, dlatego ustawię zlecenie sprzedaży tych opcji wygasających w styczniu. Ok, chcę sprzedać tysiąc sztuk po dwa dolary. Klikam sell i zobaczymy, czy nam to zlecenie się dzisiaj wykona. A korzystając z okazji, życzę wszystkim zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i samych dobrych inwestycji w przyszłym roku i do usłyszenia, do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć!